Hello, widzowie, z tej strony ja i dzisiaj będziemy grać, tylko że ja znowu jestem nieprzygotowana na odcinek. Czemu tak jest? Nie wiem. Czekajcie. Nie, sorry, jednak sobie przygotowałam wcześniej. Ja już i tak sklerozę mam. Więc Not 6-7 horror. Ogólnie nie wiem. Chodzimy sobie jeden na jeden, bo ja sobie będę dzisiaj sama grać. Bez Zuzi. Sama. I co się ładujesz do góry nogami? Dobra. Ty, bo mi rączki zjadło. Dobra. A bo to ten telefon. Dobra, bierzemy kotleta. Sobie zapas zrobić musimy na zimę. To znaczy, ja już jestem w zimie na żywo, no ale tutaj trzeba... Ale tutaj trzeba sobie zrobić zapas na klientów, bo tutaj będzie ich może dużo. W ogóle tutaj przychodzą moi ci znajomi. Mnie już słów zabrakło. Dzień dobry, co chcesz? Burgery, aż dwa burgery i cola. Okej. No. Ja już tutaj znam, bo ja sobie wcześniej zagrałam, żeby sprawdzić, o co chodzi. Szczypiorek i serek. Dobra, i przeciągamy burger. Prawidłowo. Dobrze. Okej. Maś. Okej. Boże święty, burger spadł. I ogólnie jak obraz będzie się poruszał i mówił 6-7, to mamy iść do tej piwnicy tutaj, bo wam tego nie powiedziałam. Tylko że ja sobie dźwięki wyciszyłam. Czekajcie, podgłośnijmy, żeby słyszeć. Dwie kole, a po co ci dwie kole?
Ona chciała chyba ze samym serem. Tak? Tak, z samym serem. Patrzcie, bo tutaj można zrobić sobie swoje własne komponacje. Dobra. Masz. Ogólnie jak któryś z was pojawi się w tej grze. Co jest? Prąd mi wypadł? Jakoś tak po prostu coś dziwnie. Zuzia! Chcesz z samym szczypiorkiem? Prawdziwa Zuzia by tak nie powiedziała, że chce z samym szczypiorkiem chyba. Ona by chyba wzięła cheeseburgera, ale okej. Masz. To teraz do mnie idzie? Co prawda nie krzyczy, ale mamy się schować. On się coś... Boże. Przecież chowam się w piwnicy. Czekaj, to jeszcze dolne bułki wezmę. Chyba, co mnie obchodzi, czy chyba ja chcę na pewno. Szczypiorek, najlepsze bułki. Okej. Dzień dobry. Ty chcesz burgera, ser, sałata. To jest co prawda szczypiorek, ale okej. Nie mam sałaty. I kolejny burger, ser, szczypiorek. A mi się już kotlety kończą. Widzicie, tutaj wszystko trzeba dokładać, nie tak jak w tamtym z kebabami.
Dobra, zaraz, zaraz przyjdę. Czekaj. Czekajcie chwileczkę, ja zaraz przyjdę. Tutaj kotlety muszę smażyć. Okej, dobra. Co ty chcesz? Ty chcesz burgerem ze szczypiorkiem, burgerek z serem i burgerek. Oj. Nie ma szczypiorka. Co sobie musi taki klient pomyśleć? A gdzie ona poszła? Przecież miała mi zrobić burgiera. Dobra. Lubię. Dobra. Uznajmy, że tego nie było. To jest zwykły burger. Sam ten chyba tak. Aha. Ja ogólnie lubię burgery. Nie? Taki bonus. Okej. Co? Ja bułki robię. Ty, dostałam coś. Dostałam coś.
Alright, it's 1 a.m. You've unlocked Bloxiade and tomatoes now. And yeah, there's a new rule you need to know.
Bloxiadę. Okej.
If you hear any weird noises coming from the dumpster outside, that's probably 6-7. When that happens, you need to make him a cheeseburger. Just cheese, nothing else. After you've made it, leave it on the counter by the stairs so he can grab it.
Ja sobie tutaj smażę.
If you don't, yeah, things won't go too well.
No okej, no okej. Nic nie czytałam. A, tutaj jesteś. Burger z szczypiorkiem. O, ze szczypiorkiem i pomidorkiem. Napiszcie w komentarzu, jakiego wy burgera najbardziej lubicie. Czy z samym serem, a może, nie wiem, a może jakiegoś z maka, albo po prostu może nie lubicie burgerów, nie wiem. Napiszcie w komentarzu.
O, tutaj mamy combo dwa razy, a nie trzy razy. Okej, combo mamy już. Tylko sobie dorobię tutaj te, ok? Chyba ok. Dobra. Ty chcesz tutaj teraz sam szczypiorek. O, i mi się też przy okazji skończył. I widzisz coś, żeś narobił? Szczypiorek mi się skończył. Jeszcze muszę iść na dół po szczypiorek. Dobra. Hop. No. Dobra. Co ty jeszcze chcesz? Szczypiorek i ser. Okej. Ale co robi w szczypiorku ser? Boże, co robi w szczypiorku ser? Nie, chodziło mi o to, że co robi w burgerze szczypiorek. O to chodziło. W szczypiorku ser. Co jest? Co on chce? No ja się nie rozdwoję. Dobra, więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Nie zrobiłam burgera 6-7, dlatego że po prostu ja się nie rozdwoję. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, pa!